Aha, bo to konwój, tak? To, aha. To ja ostatni
Tak, to jest.
To ja biorę środkowy.
pojadę.
No proszę bardzo.
Proszę, jak elegancko.
No tak, bo to nie... Fajnie, fajnie, to fajnie zrobili.
Jacy zgodni.
Wybierasz.
A czekaj, czemu? Kliknąłem. Czekaj, weszło.
To w sumie jaki, jaką postać wybraliśmy, to ma średnią różnicę.
Chyba tak, chciałem powiedzieć, że Rambo będzie nam rzucał apteczki.
No na tą misję zajmę.
O, jak to bolało.
Get us off this goddamn street! Where's the crash site? Keep going one hundred meters. Let's go, goddammit! Let's go!
To po cholerę wychodzili.
<laughs>
Tego nie zrozumie nikt.
Let's go! Go, goddammit, go!
A, na działku jesteśmy.
No tak.
Myślałem, że będę prowadzić.
Nie.
Ja, za nami jest jeszcze jeden samochód.
Idziemy na... No tak, bo jest cztery.
Civilians, don't shoot!
A, ja...
O, już chciałem go postrzelić.
Aha, a wy jesteście przede mną, a za wami są jeszcze dwie ciężarówki i ja za nimi jestem.
No przede, przede mną jest jeszcze jeden samochód.
On pewnie zginie, bo ty jesteś litkar. O!
E.
Kurwa, się wystraszyłem, do cywili strzelałem, sorry. <laughs>
No ty...
Myślałem, że...
Nie widzisz, co jest napisane?
Myślałem, że oni rzucają we mnie czymś.
Wojna to nie jest wymówka, żeby krzywdzić cywili.
Oni ci machali, dziękowali ci wybawco, że im pomagasz. A ten im strzelił łeb.
<laughs> Się wystraszyłem. Bo... Musieli tymi łapami machać.
To nie wiem. No widzisz, ja jechałem pierwszy i ich nie postrzeliłem, a ty co?
Dopiero na końcu... <laughs> Dopiero na końcu zauważyłem, że ma chłop białą koszulkę. Dobra.
Jeszcze machał pewnie białą flagą.
Nie no, bez flagi. No właśnie ręce umyśl, uniósł, myślałem, że rzuca w czymś we mnie. <laughs> Ale najlepsze jest to, że kurwa nie widzieliście tego. Jak go zabiłem i był koniec misji, to aż podniosłem ręce do góry. <laughs>
<laughs> O nie. Tak, to było... Nie, to nie byłem ja!
Nie tym razem.
Let's go! Go, goddammit, go!
No dobra. Puszcz...
Patrz, gdzie strzelać. Jak nie mają broni, to nie strzelaj. Sheldon.
Puszczam rękę z myszki.
O kurde.
Civilians, don't shoot!
W sumie ty jako na końcu, to może będziesz miał jakąś osłonę z tyłu.
No jest za mną jeszcze jeden chłop, ale jedzie samochodem, ale nie ma na działku nikogo.
O, tu są.
Cannot believe this shit.
Tutaj to jest co strzelać.
O, R P G.
Just find the crash site. Drive.
O, właśnie zginął ten z przodu.
Hmm.
I ja też. To jest ciekawe.
O.
Yy, to ja nie chcę jechać z przodu.
Strzelajcie po samochodach, to one wybuchają, to wtedy ich...
To właśnie ten, ten co był przede mną, zabił mnie też przy okazji.
O, ja nie żyję.
Aha. To tylko ja żyję. Obserwujecie mnie, czy nie?
Tak.
Tak.
Aha.
O, też nie żyję.
Czyli co? Trzeba bardzo uważać na R P G znowu. Tak?
No, musimy się ich nauczyć, gdzie one są znowu i wybijać po kolei od razu jak wychodzą.
No.
No ja faktycznie ja się skupiłem na, na tych na ziemi, a może nie powinienem się skupiać na ziemi.
No, oni chyba są najmniej groźni.
Ktoś nie, klik, nie kliknął?
Ja kliknąłem.
Rambo?
<clears throat>
W sumie nic dziwnego, że tam cztery trzydzieści dwa, jak tutaj nie ma żadnego inputu ze strony człowieka.
No, trzydzieści dwa to chyba jest najniższy ten. Chyba.
Bo pewnie się nauczył na pamięć, gdzie każdy jest.
Tak.
Ma to sens. A nie można nawet wybrać. Jest nas trzech, więc jednego samochodu nie można wybrać. Tego ostatniego.
Tak, ostatniego nie można, no.
No widzisz, ale ostatni najbezpieczniejszy w tym momencie się okazuje, tak?
Hmm.
Skip, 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 skip.
Musi się załadować.
Skip, skip. No nie, nie pokazało mi się.
Ja to do siebie mówiłem. Naciskałem skip, skip, skip.
No.
<laughs> Medyk.
Civilians, don't shoot!
Uwaga na cywili znowu.
Podejrzany jest ten jeden.
Czy na filmiku nie mówili sto metrów? A my tu jedziemy nie wiadomo
Też mi się tak wydawało.
Tak.
gdzie.
A, bo jedziemy dookoła, może do tego.
Jeszcze ten, kurde, oni się respią na oczach, dosłownie.
No i co? Ja teraz wbiję się w niego i wybuchnę, tak? Turn right, turn right. R P G, gdzie R P G są?
Mam R P G jednego.
A!
You almost hit civilian.
A! Almost, almost.
Wy tam jedźcie.
Tutaj z lewej na dachach.
Szybciej.
This place is a goddamn mess.
Jest R P G. Zdjąłem jednego.
R P G on the right! Medic, stay on the gas!
O, dużo tu jest, tu jest.
Building ahead is full of R P Gs! Machine gunners!
Dobra, poszło.
On the left! Left side!
Lewo.
Lewo.
R P G.
Pięknie. Gdzieś to mnie coś klepało, ale nie wiem gdzie.
Pleców tam powybiegali. Zaraz ich Sheldon pozałatwia.
Ja ich wybijam to.
Cywile mi tu mamy. Mamy cywile. O, jaki dobry cywil.
Right turn, hey!
Zagrodził mi drogę, świnia.
Civilians, don't shoot!
A, bo oni rzucają w nas czymś, kamieniami. O, jednak nas nie lubią tutaj.
Mówiłem, żeby strzelać do nich.
No, cegłą we mnie rzucił.
Proszę przestać z tymi zbrodniami.
Uniform six four, what is your situation? Romeo six four, I think the route is
O, ktoś
Po
wrong.
granaty tu rzuca.
We're getting further away.
prawej stronie. Po prawej stronie.
Which way now? Straight four hundred meters, then turn right. Copy that. Stay on the gas. C two,
Z lewej.
Dostałem.
Granat.
Dostałem.
Ja też.
C two, accurate information is imperative here.
Sheldon z lewej biega.
Sheldon, ca- w tobie cała nadzieja.
Mówcie, jak zobaczycie coś.
Czy...
Medics, turn right! Crap! It's a market full of skinnies! Gunners, take them out! I've been hit! Stay on the wheel! It just pinged you! Watch out, R P G! Romeo C two.
No kurwa mać.
O! Tu się nie można pomylić w ogóle.
No to wszystko trzeba zapamiętać.
Mamy tak naprawdę trzy życia.
Dobrze, no.
No.
Tak, no, tak. Mamy trzy życia, tak.
Przecież tego R P G nawet nie było widać. Dopiero zauważyłem, jak strzelił we mnie.
Mhm. Fajnie, że jakby powiedział, gdzie jeszcze ten R P G jest, a on powiedział R P G i tyle.
No. I już po czasie.
I strzelił.
<laughs>
No. Dobra. Murzyn musi jechać pierwszy, żeby zginąć.
To tam nie gin. Strzelaj do nich, do tych cywili też.
No, wiesz jak długo, no przecież dobrze nam poszło teraz, no.
No nie no, teraz było elegancko. Jak się okaże, że znowu przed końcem.
O, o, oprócz tego, że prawie postrzeliłem cywila, ale no, rzucał we mnie cegłą, więc to...
Let's go! Go, goddammit, go! Civilians, don't shoot!
Tacticals ahead!
No, rzucają w nas cegłami.
Just drive! Damn it! Just find the crash site. Drive!
Where's the crash site? Search and rescue bird on station. Inserting medics. You're going the wrong way, Uniform six four. Right. Turn right. There's no right turn here. We're under heavy enemy fire. Uniform six four, you need to find a right turn. Militia's blocking the road. We can't turn right. You need to give me a different route. B two, this is six eight. We've been hit. Super six eight, there is smoke coming from the top of your rotor. Advise you to come out now. Roger. Dropping last man. six eight coming out.
This place is a goddamn mess.
Mam R P G.
R P G on the right. Medic, stay on the gas. Copy! Building ahead is full of R P Gs. Machine gunners.
Building on the right.
On the left! Left side!
Tu są cywile teraz. A dobra, czyli teraz będzie chwila spokoju.
Uniform six four, turn right.
Za sam, akurat za wami samochody wyjeżdżają.
Right turn, quick! What the? Civilians, don't shoot! My feet are numb! Stop talking shit!
Dobra.
I zaraz fala R P G-ów znowu.
Mhm.
I granaty będą rzucać po prawej gdzieś. Jak wyjedziecie z tych uliczek. Z góry gdzieś rzucą wtedy.
Uniform six four, what is your situation?
No nie ma, tu nie ma granatów.
Nie, jak zaraz
Znaczy muszę może
A jest, rzucą tam.
wyjedziesz na lewo.
bardziej na, le na prawo może
Załatwiłem go.
The road is wrong.
patrzeć.
We're getting further away. Which way now? Straight four hundred meters, then turn right.
A, tu tak, tu z lewej faktycznie.
Stay on the gas.
Tych dwóch kurde. Łyki.
Medics, turn right! It's a market full of skinnies!
We're losing vehicles, C two.
Leżę.
We've lost the
Gunners, take them out!
O.
vehicle.
Stay on the wheel!
To nowość.
It just pinged you! Watch out, R P G!
Akurat ty skręciłeś i R P G strzelił od lekko prawej.
Romeo six four, we're driving around like headless chickens out here. Give us directions. Danny, I told you there's a delay in the intel. You need to slow down. I'll say it again, too.
Ten R P G był gdzieś tu wtedy, nie?
I can't slow down. Tell me which way to turn.
Na górze, na dachu są.
Widzę go.
Na budynku.
Sir, which way?
Jakieś śmigło za nami.
Right. Turn right. Damn it, when?
These sons of bitches are everywhere!
Okay, Danny, you're going the wrong way. You won't make it to the crash site this way.
Skąd oni strzelają to?
Then tell me which way to go. Take the next right. Turn right.
Technical! Gunners, get on it!
Wy już tam czyścicie z przodu, że ja tak nie mam co tu zabijać.
Czyścicie i Rambo nie żyje.
To kaper sam czyści.
<laughs>
Technical! Gunners, get on it! Engaging!
Może faktycznie da się solo zrobić tą misję.
Ja na pewno.
They're all over me!
Tam uważaj, samochód jakiś jest.
P two, act. We're losing vehicles!
A, teraz zostałem.
Dostałeś. Od prawej ten R P G chyba.
No tak. Uważaj po prawej stronie, jak wjedziesz do hangaru będzie.
Z prawej R P G był, ale już przejechałeś.
Technical!
Bo oni tam w jakąś ścianę strzeli.
Tak, po prawej.
Keep your foot on the gas, Maddox. We gotta move! Just shut up!
Patrz do przodu, a bardziej może.
See what's ahead of us?
E!
E, cywil, cywil!
Driving around in a circle. How's everyone holding up? Sir, I can't see shit. I've been shot!
Jak, jak się wszyscy trzymają? Nie żyjemy.
Have to inform command. Stop, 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 Maddox, stop!
O?
No, nice.
Tylko się udało.
Romeo six four, we're right back where we started. I'm running low on ammo. I got many wounded, including me. Vehicles that are barely running.
Okay, Danny, the commander needs a no B S assessment here. Can you get to the crash site?
No.
Negative. With the amount of wounded we have, we do more harm than good. We need to come back to base, rearm, and regroup. And then we can go back out.
Roger. Return to base.
We're going home! Let's go! Left!
Elegancko. Ile mam czasu zajęło?
siedemdziesiąt siedem.
cztery czterdzieści sześć.
Ale w sumie jak można było inaczej, żeby ta misja poszła? Przecież nie dało się przyspieszyć.
Po prostu czasami może nas zatrzymali na ułamek sekundy. Przed pierwszymi R P G-ami nasz samochód się zatrzymał z przodu i mnie przytrzymał, dlatego tak.
Wiesz dlaczego?
Ja myślę, że to tak... Dlaczego?
Bo jakbyś ty żył, to byłbyś szybciej tam.
Hmm, może tak.
A Sheldon był bardziej z tyłu, bo on jeszcze, bo on nie był bezpośrednio za mną, tylko jeszcze za dwiema ciężarówkami chyba, czy za jedną.
A, okej, no tak, no tak, tak, my jest...
I to kto pierwszy wjedzie wtedy, no.
No, może tak. Dobrze, no. No, nie było złe, no.
Fajnie było, fajnie było.
Nie było tragedia, no.